Dzień dobry! Oggi było do rynku. Patrzcie, co ja znalazłem. Por. To są specjalne por miasteczka przed Turinie. Ten por jest słodkie i jest miękkie. Widzisz? To jest super dobre. I dzisiaj ja mam też Castelmagno, to jest ser, ale troszeczkę kwaśny, ale będzie super kremowy. Ryż i masło. I oczywiście wina białe. I dzisiaj będziemy zrobić specjalne risotto, por i ser. Idziemy.
Zaczynamy gotować bulion warzywny. Później myjemy i kroimy por cieniutko. I voilà. I teraz musimy trzeć nasz ser. Dajemy na patelnię pół masła i muszę roztopić. A, widzisz? Kiedy już jest prawie roztopiony totalnie, dodajemy nasz por. Widzicie? Po 1 minut dajemy szczyptę soli. A, fajne. I voilà. I teraz dodajemy ryż. Dlatego musimy prażyć ryż. Pamiętajcie, musi być ryż do risotto. Carnaroli, Arborio. Możecie znaleźć na supermarket Lidlu, Biedronka, oni mają. Później dodajemy całą szklankę białe wino. Musi być bardzo dobre wino. Ogień musi być na maksa teraz, dlatego muszę waporować alkohol i zostanie smak wina. Dlatego musi być bardzo dobre wino. Teraz ogień na minimum i kontynuujemy gotować ryż z bulion. Patrzcie, dodajemy trochę bulion, aż nie będzie prawie przykryty ryż, ale nie musi być totalnie przykryty. Nie chcemy gotować ryż. Musimy, po włosku mówimy risottare. Widzicie? Taki. Wystarczy. Już. Widzicie? Taki musi być. Teraz musi zostać. Potrzebuję 18 minut. W międzyczasie idziemy na aperitivo, białe wino.
I dobrze. W międzyczasie ja nie zgubię czasu. Ja wypiję wino białe. Ten wino białe jest na takie same miasto od Por. To znaczy, że jest przed Cuneo, Piemonte. Super, naprawdę.
O, ryż już jest gotowy. Wyłączymy ogień. Widzicie? Już jest gotowy. Teraz dodaję ciut, ciut pół kochelkę bulion. I zaczynamy mantecatura, czyli kremowanie. Jak? Dodajemy resztę masła. Patrzcie. O, czekamy 1 minut, że roztopi. I teraz dodajemy nasz ser. Ten Castelmagno ser jest naprawdę super dobry. A śmierdzący, jak lubię mój teściowy. Widzisz? To jest naprawdę super, super dobre. To jest kozy ser. Jeśli nie macie ser kozy Castelmagno, możecie użyć jakikolwiek ser, że się roztopia. Widzicie? A patrz, jak krem. Chcę spróbować, naprawdę, ale ja będę spróbować. <laughs> Teraz daj mi talerz. Jeden kochelka. No jeszcze ciut, ciut. Dwa, dwa. Okej. Jutro dieta. I voilà. Teraz patrzcie. Stukamy od spodu talerz. A, e voilà. I teraz mój moment. Ja idę spróbować.
Mamma mia.
Lubisz ten przepis? Subskrybuj na mój kanał i daj mi like. Do widzenia!